I weź się tu zatrzymaj na chwilę.
Gdzie mam się zatrzymać?
O, zatrzymaj się tu na chwilę. No bo teraz jest taka akcja, że ty i tak będziesz miał mnie zabite. Wyjdź z samochodu.
Gdzie ja jestem? W samochodzie mogę sobie posiedzieć, bo mi zimno by mi nie było.
Dobra, słuchajcie, wszystkie rzeczy już zostawiłam, co miałam zostawić. Teraz jadę do domu ogarniać swoje wszystkie obowiązki, bo słuchajcie, to nie jest tak łatwo zrobić niespodziankę mojemu mężowi. On zawsze konspirę wyczuje bardzo szybko, że tak powiem. Więc musiałam się mega nagimnastykować, żeby jemu to sprawić. Dziękuję wszystkim gościom, którzy do samego końca, mam nadzieję, będą e, ze mną i będą wszystko trzymali w tajemnicy i że mój mąż będzie zadowolony. Także ja uciekam robić swoje, a Was zapraszam pewnie już na część oficjalną, czyli za chwilę pewnie się dowiecie, czy mój mąż był zaskoczony.
Na którą godzinę my tam mamy być?
O, patrz ja.
Za chwilę. Nie.
Już ci mówiłem, żeś mi napisała.
Ciocia mnie zabije, weź to spokój.
Niemożliwe.
O, dam.
Chodź pojedziemy gdzieś tam, gdzie? No nie powiem gdzie, no to nie, cześć, nie jadę nigdzie.
Dam. Moja.
O, o ludzie. Mam jechać gdzieś, gdzie nie będę wiedział gdzie.
Buś. Dabuś.
I weź się tu zatrzymaj na chwilę.
Ja pierdolę, gdzie mam się zatrzymać?
O, zatrzymaj się tu na chwilę.
Po co?
No bo teraz jest taka akcja, że ty i tak będziesz miał mnie zabite. Wyjdź z samochodu.
No kurwa!
Opaskę na oczy. Tak. Człowieku, nie jedziemy, odwracaj się tu.
Weź.
Nie widzisz, tylko nie oszukuj.
No nie widzę, ale co ty... ro- To ludzie!
Po, po treningu możesz pobawić dzisiaj.
Ja mam trening.
Chodź.
Gdzie my jedziemy?
Siadaj. To będzie dopiero akcja.
Kuba, mów o co chodzi. Gdzie wy mnie wieziecie?
Do lasu.
Nie.
Dawać w pięciu.
Naprawdę nie widzisz?
No nie, ale gdzie ja jadę, bo zaraz wysiadam, ja mam dzisiaj trening.
Matka, ty nawet nie wiesz, mama tu ma niespodziankę tacie wymyśloną.
No ja właśnie nie wiem.
No bo byście wygadali. Aha, tu nie można przejechać. Człowieku.
Ja się czuję jakby teraz CBS mnie zgarnął.
Prawie tak miało wyglądać to ogólnie, ale ja mówię, że nie, bo to...
No kto by dał radę?
No właśnie, bo już mówię, że to byłaby afera. Prawie, prawie tak chciałam zrobić.
Nie wiem, uważaj, bo tu dziury są, gdzie tak szybko jedziesz. Co mam widzieć, jak mam opaskę i okulary jeszcze? Co mam widzieć?
Czekaj, ten... Trzymaj tatę za rękę tam.
No, no kostkę skręcę sobie na pewno.
Ta, ta, ra, ta, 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 ra.
No, musimy chwilę poczekać.
Co? Gdzie,
Stój. Stój. Cici babkę bawimy się.
gdzie ja jestem?
Patrz to.
To jest hit sezonu. O, piesek przyszedł cię po ten.
Dobra, już. Ja już przyjść. I?
No czekamy, nie?
Co?
Tam do przodu nie idź, bo potkniesz się, bo tam jest troszeczkę głębiej.
Ale gdzie?
No nie, no, no, no. Praktycznie na polu, ne?
Na polu, na polu a ludzie chodzą, no tak. <laughs> Kurde, No, no na pewno. No ja nie wiem gdzie ja jestem, nie wiem o co chodzi, ale głodny się robię powoli. W samochodzie mogę sobie posiedzieć, bo zimno by mi nie było. Ja mam gęsią skórkę na bank, bo zimno. Na bank będę przeziębiony.
Dobra, pa.
I co?
No idziemy za chwilę.
Gęsią skórkę na bank będę przeziębiony.
No dobra, to ci już to kasa kupię wszystko, prawda.
Kurtkę mi z samochodu daj.
A masz?
Była moja.
To była moja.
I moja też, Moro.
Nie ma. Tobie nie będzie potrzebna dzisiaj kurtka.
Jak ja dzisiaj <laughs> alkoholu nie piję, kobieto. No nie, no wiadomo, że będę przeziębiony, nie? To już...
Weź mnie zdenerwuj. Chociaż w ogóle to i tak dostanie zaraz.
Ale jak, no? Ale jak, no przypycha mi no. Pa, jeszcze chcesz mi bić. Abyś kurtkę mi wzięła z samochodu. Ja i tak minimum marudzę.
Hmm?
Mam potencjometr na minimum skręcony. I nie, nie, nie wiem, konsternacja.
A co? Jakiś problem?
Where is the toilet? Trening
Uważaj.
Country, okej.
Teraz uważaj.
Polskie zaraz.
Do góry trochę. Do góry, uważaj. Chodź.
Ja nic nie wypiłem, czuję się jakbym wypił.
Używaj zmysłów jakichś.
Hmm, jestem na stadninie? Kurde.
Sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Tata.
Kurczę, Damian nawet, jak to się stało? Jak to się stało?
Ty zobaczysz filmik dopiero.
Tak długo miałem zawiązane, pierw myślałem, że jakiś CBS mnie powinął.
Ale pan to proponował, tylko mówię, przyszło się nie da.
Ty też tu jesteś?
A, zdziwienie, co? Się chowam między sukienkami.
Ty masz wałsza też?
O, ma, o! Jezus.
No niespodzianka jest niezła, kurde, niezła.
Mamy, ale nie mamy jeszcze kabla, wiesz?
Ale to jest miał być.
Dziękuję. Niesamowite to jest, no, Damianku.
Proszę.
No, ja mówiłem, że nie będę dzisiaj pił, no i tu kurczę...
Nie, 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 alkohol dziękuję.
Cześć.
To, dla, to dlatego, że się mnie wyprzedzali.
Wszystkiego najlepszego. Ja się wcześniej też nic nie odzywałam, w przedszkolu udawałam, że się nie znam. Yy, od nas zdrowia.
Dziękuję bardzo. Kurczę.
Marcinie.
To tak.
Te krzesło z przodu dostałeś w końcu. Wszystkiego najlepszego, kochanie.
Dziękuję. Dlatego Marek nie chciał dzisiaj treningu ze mną robić. Mówię, jakoś dziwnie pisze.
A to...
Już mamy wszystko omówione.
Te, też kurde.
Zdrówka i motywacji.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
Żeby była cały czas.
Dziwnie mi odpisywał, nie, nie ma opcji,
Ale nie, nie, ale...
A ja żabkę
coś tam mówię.
Ale tak, ale tak prawdę...
zamknęłam.
No.
Wszystkiego najlepszego.
Jak? Dziękuję.
Ale tak prawdę, no, ale tak prawdę mówiąc, to teraz muszę do końca miesiąca lekko wyluzować.
Proszę.
Tak się wiesz, zastanawiałem czego ci życzyć.
Gitare.
Ale ja wiem dokładnie, że to wszystkiego dojdziesz sam, więc zdrówka, nie?
A, zdrowie, tylko i wyłącznie zdrowie.
Zdrówka.
No. I tej trójki z przodu niedługo.
Czekaj, czekaj, bo to jeszcze musisz...
Z kim ja to wypiję wszystko?
Po kolei.
No jak wszyscy będą.
Jak ja miałem 40, to chodziłem od człowieka do człowieka i z każdym z osobna. Po kolejce.
Tak, sa- tak samo muszę zrobić, tak?
Czekaj, to, to mamy takie same.
A ja mówię, ja, ja mówię tak, no godzinka i ja wracam, bo ja dzisiaj mówię, że mam ciąg robię na mam jakiś
Tylko trochę mniejszą. No tak. Tak. Mhm. Tak. Tak.
Po 40
Dźwiga nie będzie na pewno.
Będziesz robił.
głupoty się robi, nie? Zamiast trenować.
Będziesz robił. No. Ale
Będzie
Kurczę, to muszę chyba otworzyć jakoś.
potrenuję. Kto to wypije?
Otworzyć chyba muszę jakąś flachę, co? O!
Szczyt bicepsu się poprawia od tego.
Kurczę, to też... Marcin, to do mnie. No ja prawie codziennie trenuję, no.
No właśnie, to dzisiaj też nie, nie ominiecie trening.
Kurczę. Dzisiaj alkohol, a później będę lał białko, no. Jestem mile zaskoczony. Słuchajcie, no to może co, no polewajcie coś, róbcie. Tak, no może... Kamilku, ty wypijesz coś? Ja już no, tak się zastanawiałem, że kurczę, chyba nie.
Niech żyje, żyje nam. Niech żyje, żyje nam.
O, i sztanga jest.
Jeszcze raz, jeszcze raz. Niech żyje, żyje nam.
To ja zabieram drugą blachę.
Niech żyje nam. A kto? Tata.
To życzenie tak niech będzie wspólne. Nie no, niech się spełni. O matko, boskie.
Za...
Sto lat niechaj żyje.
Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam.
Never give up.
Żyje nam, niech żyje nam. Zdrowia, szczęścia, pomyślności, niechaj żyje nam.
I 300 do końca roku.
300.
Tak!
Dobra, to pokroimy.
Panie Janie, zobaczy pan o.
Zapisane.
Dostałam woskiem.
Kurczę. Strong and pretty trzeba zrobić.
Patrz, ja już, już połowy nie ma.
Aha,
Słuchaj, ciocia.
Oj!
Dobra, no może zjeść za mnie.
Pokaż koszulkę.
Słuchaj, masz 40 lat.
A ona ma za rok 30, a, a za 10 40.
Ale ja jestem super, a ty nie.
Tak. Co za menda? To jest menda. To jest menda. Niby przyjaciółka. No, zastanów się, co chcesz powiedzieć przed kamerę.
Nie mam nic do powiedzenia.
No. Uważaj na moje okulary za parę stów.
No, dostaniesz ciosa zaraz.
Zobacz, to nie jest byle gówno.
O, widzę na bogato. O, biedy nie ma.